Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Festiwal Kolorów w Toca Boca World. Jestem bardzo ciekawa, jaki świat uda nam się dzisiaj stworzyć. Jeśli Wy też, to koniecznie zostańcie ze mną do końca tego odcinka. Do tej pory udało mi się stworzyć różowy świat, fioletowy, czerwony i biały. Teraz czas na kolejną postać i uwaga, uwaga, wybieramy sobie bazową postać, którą będziemy sobie dostosowywać pod kolor, który dzisiaj będzie królował w świecie Toca Boca. Ta postać wygląda trochę komicznie, ale my ją szybciutko przerobimy tak, że będzie wyglądała idealnie. Czas poszukać jej jakiejś fajnej fryzury, słuchajcie. Ale myślę, że zdecydujemy się jednak na jakieś dłuższe włosy. O, może coś takiego z delikatną grzywką. Muszę jej, słuchajcie, ściągnąć tą czapkę, bo ona mi tutaj będzie psuła cały mój wizerunek kolorystyczny. Za chwileczkę, jak zrobię włosy, przekonacie się, jaki kolor będzie dzisiejszym bohaterem. Dokładnie tak, będzie to kolor zielony. Zobaczcie, jaki piękny odcień. Ich jest też naprawdę mnóstwo w Toca Boca. Jestem bardzo ciekawa, co uda nam się dzisiaj stworzyć. Z pewnością muszę zmienić jej ten okropny nos na taką małą kuleczkę. Muszę jej też zmienić te zęby dwa wystające na taki mały uśmieszek. No i teraz słuchajcie, przejdziemy do outfitu. Czy uda mi się znaleźć coś w pełni zielonego? Niech to może będzie jakaś sukienka, albo może o, taki garnitur w kratę. Ej, zobaczcie, ile my tego zielonego tutaj mamy. Taki ciemny zielony z motywem liściastym, wygląda całkiem fajnie. Przewiniemy sobie jeszcze kawałek. Jest jeszcze taki bardzo jasny, ale on mi za bardzo wpada w żółty. Więc ja jednak chyba mimo wszystko zdecyduję się na tą kwiatową stylizację. Zobaczymy. Zobaczcie, no pięknie to wygląda i ona zdecydowanie musi tak zostać. Ewentualnie jeszcze ten kolor włosów jej troszeczkę przyciemnimy, tak żeby pasował do tej sukienki. Ok, i myślę, że tak wystarczy. Idziemy stworzyć jej przepiękny zielony kącik. Bardzo lubię urządzać salon, więc od niego sobie zaczniemy. Jestem ciekawa, czy znajdę jakąś zieloną kanapę. Na pewno jest taka wielka arbuzowa pufa. Jest taka kanapa, ale słuchajcie, ona jest no taka obskurna, drewniana, jakaś popękana. Jest, zobaczcie, piękna, wielka, zielona sofa. Dobra, już jestem spokojniejsza i mogę przejść do wyboru koloru ściany. Zacznijmy od tapet i może coś takiego będzie pasowało w salonie. Zobaczcie, są jeszcze takie UFO, są jakieś kropeczki, są takie mini kafelki, które świetnie sprawdzą nam się w reszcie pomieszczeń. Nie spodziewałam się, że jest aż tyle różnych zielonych tapet do wyboru. Te cytrynki pięknie sprawdzą nam się w kuchni. No nie, no jestem zakochana po prostu. Zobaczcie.
Te panele, jak one pięknie wyglądają i jest tego tak dużo, że chyba aż za dużo i nie wiem, na co się zdecydować. Ale jednak wydaje mi się, że moje serce skradła ta tapeta w te łuski. Ona troszkę może wpada w taki niebieski odcień, ale myślę, że nie ma się do czego przyczepić. Oczywiście są piękne zielone kafelki w tym świecie tutaj, ale one mi się będą trochę gryzły. Więc ja muszę iść w takie bardziej uniwersalne. Na przykład taką zieloną podłogę, która trochę wygląda jak trawa, albo nie, zrobimy panele. No i one sprawdzą się tutaj genialnie. Zobaczymy teraz, czy jest jeszcze jakiś zielony fotel. Jeśli nie, to ja zrobię tego arbuza. Nie, no jest, słuchajcie. Jest zielony fotel, który ma taką białą górę, trochę inny odcień, ale wygląda świetnie. Zielone są oczywiście kwiaty, wiecie, że ja kwiaty uwielbiam i one są zawsze wszędzie i jest ich pełno, więc kwiatów tutaj z pewnością nie zabraknie. I jeszcze będą, zobaczcie, takie wiszące na ścianie, wyglądające trochę jak taki bluszcz, coś takiego. O, jak ładnie to wygląda. I teraz jeszcze tej ścianie dopełnią obrazy. Nie wiem, czy są jakieś takie w 100% zielone, ale na pewno coś nam tutaj będzie pasowało. O, motyw kwiatowy, który troszkę się gryzie <laughs> tutaj z tym kolorem ściany, ale jak tutaj damy go pomiędzy te liście, to będzie całkiem nieźle. Dobra, ja myślę, że to jest jeszcze super miejsce na jakąś małą półeczkę, która jest idealnie zielona i na niej zagoszczą małe kwiaty. Zobaczcie teraz, jak to będzie pięknie wyglądało. Och, ta paprotka, jaka ona jest piękna. No i teraz zobaczymy, czy pod naszymi nogami zagoszczą dywany. Oczywiście, że zagoszczą i to w dwóch kolorach i w dwóch rozmiarach. Taki nadgryziony i piękny zielony kwiatek. Tutaj jest jeszcze taki kamienisty jakby delikatnie. No jest tego naprawdę sporo. Przyda nam się jeszcze stoliczek w kolorze zielonym, więc idziemy go od razu poszukać. On jest tutaj. Jeśli nie będzie zielony, no to znajdziemy jakiś neutralny. Jest zielony, zobaczcie, jaki fajny, na takiej jakby sprężynie. No a na tym stoliku muszą się znaleźć jeszcze jakieś dodatki, bo na razie jest trochę pusto. Wiecie, jakie to będą dodatki, prawda? Ja chyba nie muszę nikomu mówić, że to będą kwiaty, bo one naprawdę robią nam tutaj mega ładną robotę. Ale tu jeszcze są takie wiszące kwiaty. Dobra, on będzie wisiał tu. Ale tu się tak, słuchajcie, egzotycznie nam zrobiło z tymi kwiatkami, ale no musicie przyznać, że ten zielony pięknie tutaj pasuje. No i tak będzie wyglądał mój zielony salon. Słuchajcie, prezentuje się naprawdę świetnie, ale teraz, jak już dałam te dodatki, to trochę mi się gryzie ten kolor ścian. Więc nie wiem, czy po prostu nie zrobimy o takiej pięknej, ciemnej zieleni. Nie tapety, tylko sam jednolity kolor. Przechodzimy od razu sobie płynnie obok.
I obok, słuchajcie, zrobimy sobie kuchnię. No i tutaj zobaczymy, czy coś z tapet, czy może jednak teraz pójdziemy po prostu w pełne kolory. I myślę, że tak zrobimy, bo to będzie pasowało tutaj świetnie. I zrobimy sobie zielone kafelki na podłodze. One teraz tak kontrastują i wyglądają trochę na niebieskie, ale wiecie co? Jak postawimy meble, to tego widać nie będzie. I zobaczcie, jaka tu jest piękna, zielona kuchnia. Ona jest po prostu cudowna. Jakbym mogła ją wyciągnąć z tej gry i wstawić sobie ją do domu, to bym się naprawdę nie zastanawiała. To jest najpiękniejsza kuchnia, jaką kiedykolwiek widziałam w tej grze. I mam nadzieję, że ta kuchnia ma jeszcze górę. Chyba nie, bo to jest taki seledynowy, ale jest półka. I ona może tutaj zagościć obok tej jednej wiszącej szafki. No i będzie też miejsce na jakieś dodatki. Dobra, mamy to. I teraz idziemy na kuchnię. I zobaczcie, tutaj będzie leżał taki wielki zielony arbuz. Tutaj będzie winogrono. Tych zielonych rzeczy do kuchni jest mnóstwo. Znajdzie się też miejsce na oliwę, która jest zielona. Obok możemy postawić sobie tego brokuła. Pięknie i zdrowo. Naprawdę świetnie wszystko nam tutaj pasuje. Zielony stół to też jest miejsce, które musi się tutaj pięknie nam zazielenić, ale czekajcie, on jest tylko taki salonowy. To wstawimy sobie taką wyspę, która będzie pełniła rolę stołu. No i wygląda to świetnie. Ale mi tutaj brakuje jeszcze zdecydowanie krzeseł, ale one już w kolorze zielonym występują, tylko że to są takie malutkie krzesła. O nie, zabrałam kanapę z salonu, puszczaj ją! Dobra, tak więc szukamy większych krzeseł. Właściwie to mogą to być o takie na przykład krzesła. I dwa nam wystarczą, ale z pewnością nie wystarczy mi jeszcze zielonych dodatków. Jest piękny dzbanek, jest piękna butelka zielona. Patrzcie na to, ile tego tutaj jest. No i jeszcze coś może takiego. To jest chyba limonka. Ma zieloną skórkę. O, i cukierki też są zielone. Słuchajcie, kuchnia jest cudowna. Mega mi się podoba i ja się w niej zakochałam. No i mam nadzieję, że Wy podzielacie moje zdanie. Ja tutaj jeszcze sobie ulokuję jedno krzesełko, takie malutkie, bo ono całkiem fajnie tutaj wygląda. No i zobaczcie, nawet bez obrazów stworzyłam piękny zielony zakątek. Tym razem zrobimy trzy pomieszczenia. Bardzo bym chciała zrobić zieloną sypialnię i mam nadzieję, że znajdę zielone łóżko. Ale zacznę, słuchajcie, od ściany. Będzie troszeczkę jaśniejsza niż w reszcie naszego mieszkania, naszego domu, ale myślę, że też zrobię tutaj te kafle, bo one mają ładny odcień, ale będę musiała je zasłonić dywanami, no bo te kafle w sypialni nie są zbyt przytulne. Więc żeby było przytulnie, to sobie ulokujemy tutaj taki dywanik.
Na środku zrobimy chmurkę, która będzie ładnie kontrastować, ale jednak ta zieleń będzie ją przykrywała. I zrobimy sobie jeszcze tego kwiata, albo nie. Trzeci taki. No i super. Teraz zobaczymy, czy będzie zielone łóżko. No i z pewnością jest ten listek, ale to jest karimata, więc no raczej średnio do urządzenia. Wiecie co? Jest takie zielone łóżko, jednoosobowe, z tym, że ma fioletową kołdrę, ale to nie szkodzi. Wygląda, słuchajcie, całkiem nieźle. Teraz oczywiście tutaj musi zawisnąć jakaś półka. Zobaczymy, czy mamy jakiś zielony komputer. Z pewnością mamy te takie małe pady. Nie, komputera zielonego nie znajdziemy, ale to nie jest, słuchajcie, konieczne w sypialni, więc zrobimy sobie taki kącik. Kącik do czytania, na przykład z takim ładnym fotelem. Pufka arbuzowa. I o, zobaczcie, ten wygodny fotel, on jest genialny. To jest generalnie w grze dla kotów zrobione, ale ja widziałam, że tam też można normalnie sobie wypoczywać, więc no nie jest to zarezerwowane w pełni dla kotów, więc myślę, że i sprawdzi się tutaj całkiem nieźle. Dobra, brakuje mi tutaj zdecydowanie jeszcze jakichś dodatków na ścianach, więc spróbuję poszukać sobie może, o, ta lampa zielona, a pod tą lampą jeszcze jakiś obrazek, który dopełni mi tutaj ten klimat. Tutaj jest trochę zielonego, o, i całkiem fajnie to wygląda. Przesuniemy jeszcze tutaj tą chmurkę. No i nasza zielona sypialnia jest gotowa. I ja myślę, że możemy wprowadzać naszą bohaterkę. Tak wygląda sypialnia, kuchnia. O nie, ja tutaj w kuchni nie zrobiłam ściany zielonej. Szkoda, że nie możecie mi tutaj mówić w międzyczasie, bo z pewnością byście zwrócili mi uwagę. No i teraz to dopiero jest zielono, zobaczcie. I na moje, słuchajcie, no ta kuchnia wyszła najlepiej. Salon jest przepiękny, ale w kuchni jestem po prostu zakochana. Te meble są genialne. A co powie na to nasza zielona bohaterka? No spójrzcie, jak ona tutaj pięknie wygląda i od razu się uśmiecha. Z pewnością zje sobie pięknego i zdrowego zielonego brokuła. Zapraszam Was, kochani, na kolejny odcinek z Festiwalu Kolorów. Ja już nie mogę się doczekać, aż go dla Was nagram. Do zobaczenia. Pa, pa!